Cześć, czołem. Nagrywamy dla Was kolejny filmik. Słuchajcie, dawno nas nie było, bo taki okres wakacyjny. Byliśmy na jakimś krótkim takim wyjeździe, żeby chwilę sobie odpocząć od prac gospodarskich. Natomiast wracamy do Was, wracamy i będziemy starali się nagrywać znowu regularnie. Trochę nowości się podziało w gospodarstwie, jak to u nas. Prace żniwne już w pełni, przygotowania do nowego sezonu, także taki, wiecie, filmik z różnymi rzeczami, tym, co się wydarzyło w ostatnim czasie, trochę z pola, trochę ze zwierzakami, także słuchajcie, zapraszam do oglądania i widzimy się później, trzymajcie się. Słuchajcie, pierwszą z takich nowości, jak widzicie, tam już Hanie, pierwszą z takich nowości, która się u nas pojawiła, to słuchajcie, woliera. Ona była, z tym, że ta woliera, słuchajcie, została troszkę przerobiona. Została troszkę przerobiona, a w niej, słuchajcie, mamy nowych gości. Co my tu mamy? O, proszę, zobaczcie. Tu mamy papuszki, dwie papuszki faliste.
Nierozłączki.
A tam w oddali widać, o, jest jedna papuga, papuga nierozłączka. I ten największy tu to jest Leoś. Leoś to mnicha nizinna. Tam jeszcze jest druga z tyłu. Nie wiem, czy to będzie widać. O, może wam tak pokażę. Widzicie? No i słuchajcie, mamy tutaj wolierkę. To są papugi naszych dzieciaków, słuchajcie, bo tutaj dzieci sobie postanowiły przeznaczyć pieniążki na papugi. I tutaj tą wolierę przygotowaliśmy i mamy sobie nowych mieszkańców, czyli z takich nowości to woliera z papugami.
Papuga. To papuga. Hej. Papuga.
Także kto nas odwiedzi, to jeszcze będą papużki.
Cześć, papuga.
Tutaj jedna z tych papużek, mnicha, ta zielona tam.
Ona gada.
Ona jest tam w oddali, tam. To jest papuga, która ma umiejętność rozmawiania. Z tym, że ona jeszcze jest młodziutka, musimy ją dopiero tego nauczyć. Więc tutaj nasze dzieci i będą sobie rozmawiały i miejmy nadzieję, że to się uda. Także tutaj mamy papużki. No, a my idziemy dalej. Leoś. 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 Leoś.
Leoś. Leoś. My sobie, słuchajcie, z Hanią idziemy na pole teraz. Chcemy wam pokazać, co się dzieje u nas na polu. Idziemy tutaj przez ogródek. Powiemy wam, że mamy ostatnio takie zjawisko. O, właśnie Tymuś ma pierwsze winogrona, słuchajcie. Chodź, Tymuś, pokażesz? Słuchajcie, pierwsze winogrona. Mamy sierpień i już są winogronka, słuchajcie, patrzcie, o. Winogronka z naszego ogródka, proszę. O, mamy pierwsze winogrona w tym roku, słuchajcie, superancko. Słuchajcie, i wracając, tutaj jak wiecie, są nasze woliery. Są nasze woliery z bażantami. Słuchajcie, mamy tutaj taką akcję, że codziennie przychodzi do nas bażant, ale z lasu, dziki. I on sobie, słuchajcie, wyczaił, że... O, słyszycie? Nawet go słychać, bo się odzywa, bo on tutaj jest zaraz za wolierą. I tutaj w tej wolierze, jak wiecie, jest samica i samiec, tak? Bażanta polnego. Tu i słuchajcie, codziennie przychodzi do nas bażant, on se siedzi tam, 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 tam do góry. Całymi dniami przesiaduje i prawdopodobnie, nie wiem, albo się zakochał w naszej samicy, albo co, ale ciągle próbuje, słuchajcie, się... O, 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 o. Nie wiem, czy go tam było widać. Może go tam uda mi się złapać, on tam jest w krzakach. Nie, uciekł już. Szkoda. No, ale słuchajcie, on tutaj sobie cały czas siedzi i cały czas próbuje wejść do tej klatki.
Wejdź do tej klatki.
Także mamy tutaj zaloty bażantów cały czas, słuchajcie. A co na polu? Co na polu? Jak widzicie, już jesień, tak? Jesień, taka jesień, że wszystko mamy już wymieszane, żeby tutaj wodę łapać. Tutaj rosła mieszanka. Słuchajcie, jak widzicie, co tutaj się dzieje. O, tu widzicie takie kuleczki, pełno takich, o, nie widać, o, tu widać bardziej kuleczki. Słuchajcie, rozsialiśmy wapno, także mamy powapnowane. I tu gdzieś gdzieniegdzie widać, o, tu nawet widać, słuchajcie, tu są nasionka łubinu gorzkiego, także mamy zasiany poplon. Ja to wszystko będę zaraz w poniedziałek mieszał z ziemią. No i będzie to czekało na Na kolejny sezon, na kolejne zasiewy. Tu jeszcze widzicie, słuchajcie, rośnie proso. No jest one zarośnięte niestety. Tak, średnio to wyszło. Ale no coś tam zbierzemy z tego. Powiem wam, że ono już zaczyna dojrzewać. Także no te żniwa tego prosa będą na pewno szybciej niż myśleliśmy. Łąka pięknie odrasta. No, także słuchajcie, robota wre. My też nie śpimy, to, że nas nie było, to nie dlatego, że nam się nie chciało nagrywać, ale że ciągle coś robiliśmy, bo te drugie pola też są już przygotowane, też poplony rozsiane wapno. Tu Hania się z koniami bawi, słuchajcie. O, biegną osiołowate. Tak, żebyście wszystkie zwierzątka mieli. Osiołowate. Osiołowate. Halo. Osioł. Osioł. Tak, nasze osiołki, słuchajcie. Ok, osioł. No właśnie, to nasze osioły, słuchajcie. Nasze osioły i Hania. <laughs> Kowbojka nasza. Tak, słuchajcie, dobra. A jeszcze dla tych, którzy cały czas na bieżąco nas śledzą i są zakochani w naszych Highlandach, jeszcze idziemy do naszych Highlandów, słuchajcie. Tu jeszcze miłości z naszym pieskiem.
Daleko od pieska, daleko od pieska, daleko! Nie!
No tak, trzeba nakarmić pieska
No nie wiem.
winogronkami. Mama niezadowolona, ale no, mamuś nakarmił. Proszę bardzo. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze taka jedna rzecz, która też się dzieje na bieżąco. Jak wiecie, my staramy się mieć ekologiczne kurczaki, które są gdzieś tam na trawie. No i nasze pisklaki broilera już dawno urosły. I teraz zostały, słuchajcie, przeniesione do sadu. I tu sobie pięknie tutaj rosną. Słuchajcie, już są wielgaśne. Także my sobie tutaj je na bieżąco karmimy, tu przesuwamy. Tutaj jest nasz chicken tractor. No i tu sobie możecie zobaczyć, tak wygląda trawa po przejściu takiego chicken traktora. Dzisiaj trochę dużo w tym filmie pojęć. O, tu fajnie to widać, słuchajcie. O, tutaj szedł chicken tractor, a tutaj nie. No także widzicie, że to robi robotę. Tak to wygląda. A słuchajcie, tu wam pokażę on to. Tak szedł ten chicken tractor. Potem szedł tu. A tu już, słuchajcie, tu startował. I zobaczcie. To było może z tydzień temu. Półtorej. Zobaczcie, już fajnie odrasta, nie? Także tak, ten chicken tractor sobie fajnie działa. No a teraz obiecana Highlandy. No, idziemy teraz do Highlandów. Jeszcze wam powiem, że w tym czasie urlopowym mieliśmy kontrolę.
Bo to też jest bardzo ważne. Mieliśmy kontrolę i słuchajcie, kontrola przeszła w 100% pozytywnie. Były pobierane próby ziarna naszego orkiszu do badania na pozostałość środków ochrony roślin. No i próba oczywiście, jakby mogło być inaczej, wypadła pozytywnie. Nic tutaj, żadnych nieprawidłowości, także czyściutki, bezpieczny, zdrowy, ekologiczny orkisz. A co my tu mamy? Co my tu mamy? Mamy tutaj Martusię. Jak widzicie, nie ma obroży. No i słuchajcie, to była taka akcja, że je łapaliśmy. Udało nam się je tutaj do tego pomieszczenia zaprowadzić. I tam udało mi się je za te obroże łapać i te obroże im pościągać, no bo już miśki tak urosły, że no te obroże już były trochę przyciasnawe, a no te obroże tak były dla bezpieczeństwa na chwilę, ale na początek, a teraz już są trochę niepotrzebne. I słuchajcie, ściągnąłem im te obroże, no Highlandy się na mnie obraziły. Słuchajcie, obraziły się. Przez 3 dni one nie podchodziły, nie chciały w ogóle ze mną przebywać. No teraz już wróciły, skubią sobie świeżą trawkę. My przede wszystkim musimy im zmienić kwaterę, bo już mają tamtą kwaterę wyjedzoną, a tamte już odrosły. Także będziemy im też wymieniać kwaterę w najbliższym czasie. Proszę, nasze kochane mućki. Tam mamy Zuzię. Zuzia jest trochę mniej przyjazna dla ludzi, w sensie tak trochę strachliwa. Natomiast tutaj nasza Martusia, jak widzicie, zrzuciła już te kołtuny, które miała na sobie. No i Martusia tutaj, proszę bardzo. Martunia. Martusia. Martuś. Martuś.
Artur.
O, a tam możecie sobie zobaczyć te białe kropki, to nasze kaczki, które zwiewają i se łażą po polu. O.
Pamiętasz sygnał?
Dzień dobry. Dzień dobry. O, piękne, jak widzicie, już pięknie nabierają masy, pięknie rosną. Już są takie porządne krówki. A chcę, pewnie, że chcę, winogronko.
Lubisz. Z ogródka świeże.
To z ogródka. Świeże z ogródka. Piękne. Pyszne. Także dla tych, którzy byli spragnieni naszych Highlandów, bo już były zgłaszane protesty, czemu nie ma na YouTubie Highlandów. Także są. Jak widzicie, stado owiec coraz to mniejsze. Jeszcze jutro do nowego domu jadą kolejne. No i zostają tylko 3 mamuśki. No i nasz Kubuś. I nasz Kubuś. I finito. Tak to będzie. Bo rozrabiają niemiłosierne nam te owce, słuchajcie. Kuba!
Kuba to słuchajcie, o, kolega. Kubuś. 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 Tak. No, nie spodobało się. Tak? Kubuś. Kubuś.
Nasz król.
Kuba.
Nasz król.
O, i to jego machanie ogonkiem, słuchajcie. No, także to tyle. No, także słuchajcie, tak na tle naszych zwierzaków. Dzięki za oglądanie. Sorry, że nas tyle nie było, ale no słuchajcie, trochę się podziało, trochę roboty było. Trzeba było to wszystko gdzieś tam ponadrabiać, nie było czasu zbytnio wyciągać tej kamery. Ale teraz się już chyba poprawimy, bo teraz takie prace już jesienne, troszkę zmian, więc będziemy pewnie nagrywać coś więcej. Także słuchajcie, dzięki za oglądanie i do zobaczyska, do następnego filmu. Słuchajcie, lajkujcie, komentujcie. Hanula, przyjdziesz tu do taty jeszcze? Machamy. Na razie, do zobaczenia cię. Cześć. Pa, pa.